Swojego Syna udzieliłeś wiernym światła swojej chwały. Początek i koniec. Alfa i Omega. Chwalebnie zmartwychwstałego rozproszy ciemności naszych serc i umysłów.
Odnosi zwycięstwo.
Czytanie z Księgi Rodzaju. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ziemia zaś była bezładem i pustkowiem.
Proroka Izajasza. Nie lękaj się, Jerozolimo, bo małżonkiem Twoim jest Twój Stworzyciel, któremu na imię Pan Zastępów.
Dzięki Ci składamy, bo wielka
Cię broń po wszystkie lata.